Hello, hello. So, this is our first lesson, online lesson, and it will be on YouTube. Słuchajcie, pierwsza sprawa jest taka, tak jak już powiedziałem, tak jak już Wam napisałem na dzienniku. Jeszcze raz w razie co powtórzę dla każdej klasy. Zrobimy to w ten sposób, że będę Wam nagrywał filmy na YouTube, będę je wrzucał o czasie, gdy macie normalnie lekcje w dany dzień, natomiast będę też dostępny później, właściwie no w trakcie, ale chciałbym, żebyście najpierw w pierwszej kolejności obejrzeli ten film, porobili wszystkie zadania razem ze mną, słuchając mnie, oglądając. I zrobimy to w ten sposób, że jeżeli będziecie mieli pytania do zadań albo jakieś problemy, to możecie się wtedy ze mną połączyć na Teamsie, na dzienniku, na telefonie czy przez maila, a nawet na Messengerze. I po prostu zadać te pytania albo razem spróbujemy rozwiązać ten problem. Właśnie zauważyłem, że nie działa mi plik do oprogramowania, więc dopiero je ściągam, ale spokojnie, może nie będzie aż tak potrzebny, a jak będzie potrzebny, to zatrzymam i będziemy dalej. Nie wiem, czemu kamera mnie tak strasznie wyłapuje, ale dobra, nieważne. Okay guys, so today we are starting with your green books and it will be page 13. 13, czyli w miejscu, gdzie skończyliśmy ostatnio, strona 13. Exercise 5. Ask other people in your group the questions 1 to 6 in exercise 4. So we wrote, it was probably yesterday, 6 questions to exercise 4. A właściwie to było do trzeciego, nie do czwartego. Okay. I like baking and doing origami. What do you like doing? So tell me guys, what do you like doing? Każdy może spróbować odpowiedzieć mi na to pytanie. For example, I like playing computer games. Question number 2. When do you usually travel? When do you usually travel? I usually travel in February. I usually travel in February. Nie wiem, dlaczego kamera mnie tak przybliża. Dziwne, creepy. Okay. I go on holiday with my parents, czyli where do you go with your parents? Where do you go with your parents? I go to the parties with my parents. I go to the parties with my parents. Okay. Why don't you travel alone? Why don't you travel alone? I don't travel alone because I like being with my friends.
I don't travel alone because I like being with my friends. Nie no, naprawdę, coś się stało mi z kamerą. I tak to będzie wyglądało. Jesus. Okay, I usually hang out with friends at... When or what time do you usually hang out with your friends? What time do you usually hang out with your friends? I usually hang out with my friends at 7 p.m. I usually hang out with my friends at 7 p.m. Okay, next question. Who do you buy or do you often buy souvenirs for? Who do you often buy souvenir for? I often buy souvenir for my friend Monica. Czyli who do you often buy souvenirs for? I often buy souvenirs for my friend Monica. Okay. And then there is a very interesting exercise, which is exercise 6. Student A, page 147. Student B, page 172. To zadanie, słuchajcie, można zrobić sobie z kolegą, koleżanką lub z kimś z rodziny. Na 147 ja mam takie jakby polecenie. The Wheel of Fortune. I słuchajcie. Work in... A nie, coś tu jest nie tak. A, sorry, 147. 147, źle spojrzałem. Unit 1, exercise 6, page 13. So, look at the leaflet. You want your friend to join a climbing club with you. Answer your friend's questions about the club. So, Climbing Club. New amazing climbing club for students aged 11 to 17. Classes every Saturday from 9 to 11 a.m. You don't need to bring any equipment. Price £10 for 60 minutes. Classes at Liverpool School. Ok, więc słuchajcie, musicie odpowiedzieć na początku pytania przyjaciela, kolegi, kogoś z rodziny, które ta osoba ma na stronie 172. I oczywiście to pytanie jeszcze dodatkowo trzeba stworzyć. Tylko proszę Was, nie zaglądajcie tam wszyscy, tylko jakoś się podzielcie. Oczywiście jak się nie uda Wam zrobić, to nie ma problemu, ale wierzę, że moglibyście z kimś popróbować, więc zobaczymy. A potem macie Now you want to join a sailing club. Ask your friend questions about the club. Czyli wtedy zamieniacie się rolami i to Wy musicie zapytać się o różne kwestie związane z klubem żeglarstwa, do którego chcecie dołączyć. So, when are the classes? What time What time does the class start? Na przykład. How much is for course? Do I need equipment? Where is the class? Więc można to różne wariacje z tego stworzyć. Tak więc słuchajcie, jeżeli tylko macie możliwość, proszę spróbujcie to zrobić, spróbujcie zrobić z kimś, a jeżeli nie, to nawet samemu dla poćwiczenia zadawania pytań i opisywania różnych rzeczy. Pamiętajcie też, że zawsze możecie nacisnąć pauzę, wrócić do lekcji za chwilę, jak uda Wam się to wszystko zrobić. Tym bardziej, że fajnie by było, gdybyście naprawdę postarali się to zrobić. I to, co robimy zdalnie, słuchajcie, będę sprawdzał od razu po powrocie do szkoły, więc bardzo Was proszę, żebyście no, nie olali sytuacji, tylko działali ze mną. Okay, and now, please open your workbooks. So, gray books, page 11. And now I need something, and I need it praca. Zalesie. Nie, to tak nie może być. Muszę coś wymyślić nowego. Dobra, to w podręcznikach zrobimy. Teen Explorer 7, bo wy jesteście siódma klasa. I zrobimy sobie klasa siódma i dla pewności Z. Okay, so we have got this white page. And it will not be white soon. Nagrywa? Nagrywa. Hurra. Okay, on page 11 we have got 5 exercises and you can write the answers down. Przeczytaj akapit o Kubie Składowskim. Uzupełnij tekst wyrazami z nawiasów w odpowiedniej formie w czasie present simple. Pamiętajcie, czas present simple to ten, który mówi, że coś się powtarza, coś się dzieje na przykład na co dzień, bardzo często, rzadko, a nawet nigdy. My name is Kuba Składowski. I, jeżeli jest I, you, we i they, to nigdy nic nie zmieniamy, so I live in Mielno. I 12 years old, więc I am. Pamiętajcie, że w wielu językach nie mówimy ja mam 12 lat, tylko ja jestem 12 lat stary. Albo ja jestem nawet 5 lat stary, 10 lat stary. I am 10 years old. Ich bin 10 Jahre alt. Więc słuchajcie, tylko w polskim jest tak, że ma się wiek. W innych W innych językach najczęściej się jest starym. Ileś lat. Ok. I am 12 years old and I, okay, so it is normal, I go to a primary school. Okay? And I have to check the download. Spróbujemy to zainstalować. Mam nadzieję, że się uda, bo bardzo tego będę potrzebował. A jak nie, to po prostu na drugim komputerze, bo mam tam to oprogramowanie. Ok, it is nice. Ok, perfect. Sorry, F. Okay, so I have two close friends there, Antek and Tomek. So it is easy. And we play football together during the lunch break. Czyli zawsze jak jest liczba mnoga lub ja, zostaje wszystko bez zmian. We sometimes, okay, it is also easy because only go to the beach at weekends. But we, i teraz pamiętajcie, nie może zostać not swim, tylko musimy użyć don't swim, bo w I i w liczbie mnogiej jest don't w przeczeniach i wtedy czasownik zostaje bez zmian. There, because the water is usually cold in the Baltic Sea. We also, i znowu jest we, więc my, like watching TV at my house. I teraz słuchajcie, jest Antek. Jeżeli jest trzecia osoba liczby pojedynczej, to ona czuje się samotna, więc musimy jej dorobić jakiegoś węża. Więc Antek has a really cool bike. No i znowu on jest samotny, więc Antek rides. O, sorry, ten. Ok, instalator, uruchom mnie, bo teraz nie potrzebujemy. Very nice. Antek has a really cool bike. He rides it to school every day. Tomek, no i znowu Tomek jest samotny, więc musi mieć węża. Tomek, gdzieś trzeba dodać s. Jak to będzie w przeczeniu? W przeczeniu mieliśmy don't, więc do, doesn't i doesn't have. Okay, so Tomek doesn't have, doesn't A, nie może być doesn't have, bo tu jest, słuchajcie, dalej got, więc musi być hasn't. To jest trochę inna zamiana, którą się uczyliśmy lata temu. Teraz już się tak nie mówi ogólnie, szczególnie w Stanach Zjednoczonych. Ale powinno być tak, jeżeli następnym wyrazem jest got. A bike, but he, I am, you are, he is. He is really funny. So our other schoolmates, czyli jak jest liczba mnoga, to zostaje bez zmian like. Very good. Muszę pilnować czas, żeby się zmieścić i damy radę. Ok, 11, 2. Wybierz poprawne uzupełnienie zdań, zakreśl literę A albo B. Pamiętajcie, że zakreśl to w kółko. Where your uncle come from? I uncle, trzecia osoba, więc potrzebuje węża, bo jest samotna. So, where does your uncle come from? The baby in his parents' room. So, baby, one baby, so sleeps. Is your birthday. No i słuchajcie, tutaj mogłyby być obie opcje prawidłowe, chociaż zazwyczaj jeżeli się pytamy o urodziny, to w jakim dniu są, a nie o której godzinie. So, when is your birthday? I never wear. Pamiętajcie, że przysłówki częstotliwości zawsze są po osobach, chyba że jest odmiana być. I never wear a hat. Do some Canadians speak French? So, why? Dlaczego w Kanadzie niektórzy mówią po francusku? And the last one, the bus is always late. Jest zawsze spóźniony. Ok, nice. 3. Uzupełnij poniższe zdania wyrazami z nawiasów, tak aby powstały prawidłowe zdania przeczące. So, I nie piję, I don't i czasownik bez zmian, I don't drink coffee. Mary. Mary jest samotna, więc do przeczenia trzeba dodać s.
I teraz jest, słuchajcie, doesn't have many friends. Bez sensu, że w jednym zadaniu robią wam takie coś, w drugim odwrotne. No ale trudno. Doesn't have. Harry, no to never musi zostać w tym samym miejscu, ale on jest samotny, więc trzeba coś dodać. Never talks. Harry never talks during lunch. They. They don't, bo w liczbie mnogiej jest zawsze don't w przeczeniu, do any gardening. My grandma, no i babcia samotna, więc doesn't like doing origami. And six, you. Nie grasz, czyli pamiętajcie, że you to jest też liczba mnoga, bo ty, you, wy, you, więc wy nie gracie, więc jak jest liczba mnoga, to na pewno będzie don't. You don't play chess. Ok. And next is exercise number 4. Wstaw zaimek pytający w odpowiednią lukę, tak żeby powstało logiczne pytanie. So, is your favorite book Animal Farm? Book to jest książka, więc musimy się zapytać, co? So, what is your favorite book? Is Ryan in the library? Czyli miejsce, więc musimy się zapytać gdzie. So, where is Ryan in the library? Okay. Is the new student. His name is Eric. So, kim jest? Kto to jest? Who is the new student? A co tu mi tak telefon harczy jakoś dziwnie? Okay. Do you usually study in the evening, at weekends? Czyli w weekendy, czyli to jest czas, czyli kiedy? When do you usually study? Do you go sailing? Because I really like it. Czyli ponieważ to lubię, więc dlaczego chodzisz żeglować? Why do you go sailing? Okay, and the last one. Does your music lesson start at 6:30 p.m.? Zawsze jak jest podany czas, to jest duże prawdopodobieństwo, że pytanie zacznie się od wyrażenia what time, czyli o jakim czasie.
Ok. And the last exercise is 5. Uzupełnij poniższe zdania wyrazami z nawiasów, tak aby powstały prawidłowe zdania pytające. Tworzenie pytań jest na pewno trudniejsze, ale w tym czasie nie powinno być trudnych przykładów, tym bardziej, że ten czas znacie od czwartej klasy. Every day after school. The piano. Więc słuchajcie, zrobimy sobie po prostu zwykłe pytania. Do you study? Do you study every day after school? Do you study every day after school? Jeżeli jest jedna osoba, to pytanie nie będzie na do, tylko trzeba coś dopisać, czyli węża naszego dodać. S. Does Jason play? Does Jason play the piano? Ok. Your uncle, twój wujek. Pamiętajcie, że your w ogóle się nie liczy do określania, czy jest to liczba pojedyncza, czy mnoga. Your uncle to jest jedna osoba. So, does your uncle like baking? Pamiętajcie, że jeżeli już użyliśmy s w does, to już nie można go dopisać do like. Where, i teraz friends to jest liczba mnoga, więc when do their friends go climbing? And the last one, oh no, sorry, five. Why, i teraz Jason jest jeden, więc samotny. Why does Jason play the piano? Pamiętajcie, że ja tylko wpisuję brakujące słowa. And the last one, people in the circus, czyli ludzie, no to liczba mnoga. Do people in the circus walk on a tightrope? Mi się nie zmieściło.
Okay. And this is all in this subject, so we can finish time out, and next time we will start time out DE. Więc słuchajcie, dziękuję za uwagę. Jak potrzebujecie jeszcze sobie przepisać, zróbcie pauzę teraz. And thank you very much. Say hello to your family i zdrówka. Be healthy. Bye bye.